Witam serdecznie, dżentelmeni przy stole. Dzisiaj taki troszkę e, ogórkowy już e, temat, ponieważ zbliżają się wakacje, więc e, nie za bardzo też mamy czas z Piotrkiem wrzucać rozgrywki. To pomyślałem sobie, że nakręcę materiał, żeby e, pochwalić takich cichych naszych e, <laughs> wspieraczy naszego hobby, e, czyli ludzi, którzy mm, odpowiadają za coś, co przyspiesza bardzo naszą grę, mianowicie inserty. Do niedawna jeszcze no, gry takie jak osiemnaście iks iks czy, czy, czy wojenne, no, nie, nie, nie cieszyły się zbytnim zainteresowaniem, jeśli chodzi o, o usługi typu właśnie inserty. No przez to, że, że kafle chociażby osiemnaście iks iks są różnej wielkości, więc przygotowanie do, dla nich tacek no, wymagało innego podejścia niż, niż standardowe, standardowe rozwiązania, a też, no nie oszukujmy się, sprzedaż tego typu gier nie jest aż na tyle duża, żeby, żeby poważniejsze jakieś duże koncerny zainwestowały w produkcję, produkcję insertów właśnie dla, dla nas, czyli osiemnastkowych graczy. Czy tak jak właśnie teraz niedawno pojawił się, oprócz, bo tutaj mówię przede wszystkim o Cube for Me, które zaczęło nas rozpieszczać właśnie swoimi insertami, czy teraz niedawno pojawił się Foxycos ze swoim sklepem Insert Me, czyli dwóch, dwa takie sklepy, które chciałbym dzisiaj popromować, bo, bo dlaczego nie, robią świetną robotę, pomagają nam po prostu w, w, naszych, w naszym hobby, więc, więc dlaczego nie, nie zachęcić do, do, do zakupów u nich. Tak jak widzicie, tutaj mamy przykład właśnie insertów od Cube for Me, kiedyś dawniej Race on Boards. Zaczęli od, od prowadzenia bloga, w którym opisywali różne gry. Później z czasem właśnie pojawiły się ich inserty na, właśnie na, na żetony, na żetony, na kafle terenu, a także drewniane, drewniane nie miple, tylko znaczniki, które w przypadku właśnie tak jak na przykład osiemnaście sześćdziesiąt dwa są bardzo przydatne, bo na przykład tak jak widzicie stacje domowe, czyli tak zwane te, te home station są wyższe, wyższe, a to się przydaje właśnie podczas rozgrywki, żeby, żeby, żeby mm, móc łatwiej rozróżniać, gdzie możemy jechać. Czyli tak jak widzicie, mamy tutaj przykład różnej wielkości właśnie tacek. To jest, to jest genialne, jak, jak fajnie oni wybrnęli w, z wielu różnych sytuacji, bo oprócz tego, że mm, rozpoczęli produkcję osiemnastkowych tacek, od czego zaczęli, to teraz, teraz również spojrzeli łaskawym okiem na graczy wojennych. No i korzystając z takich prostych rozwiązań jak pojemniczki, nagle okazało się, że, że można zapewnić graczom wojennym właśnie też ciekawe rozwiązania. Do tej pory właściwie byli skazani tylko na te tacki G M T, na, na żetony. A tutaj teraz pojawiły się jeszcze różnego rodzaju pojemniczki na, na właśnie na, na żetony, na, na karty. Tutaj pokazuję właśnie, jak została rozwiązana kwestia wielkości. No to tak naprawdę różnią te tacki się różnią wysokością. Zależnie od tego, no bo na przykład kafle G M T są grubsze, więc wymagają wy-, wyższych tacek, a te, które, od których się tak naprawdę wszystko zaczęło, czyli takie właśnie samoróbki garażowe są, są cieńsze, więc te tacki mogą być zdecydowanie niższe. Więc tak wygląda Cube for Me. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli dwadzieścia, dwadzieścia miejsc na, na, na kafle. No i tych rozwiązań jest mnóstwo, więc tak naprawdę udaje mi się do, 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 do każdego tytułu dopasować tacki i to, co jest niesamowicie fajne w Cube for Me, to aktual-, aktualizacja właśnie poprawne, poprawne wersje do, do różnych produktów, do różnych gier, czyli jeśli G M T czy inny wydawca wyda coś z błędami, to, to oni od razu oferują naklejki i tym podobne rzeczy. A właśnie, odnośnie naklejek miałem też pokazać, bo wprowadzili też taką mega fajną rzecz jak naklejki na, w insercie, żeby szybciej można było e, kafelki pochować, odłożyć na, na, na miejsce. E, Ja mam niestety uboższą wersję pod osiemnaście sześćdziesiąt dwa, tak jak widzicie w woreczkach e, chamsko popakowanych, ale e, widziałem, że chyba już są teraz dostępne, e, dostępna wersja właśnie z e, pudełeczkami na, na, na te żetony, na te kafelki, więc nic nie ma prawa już tam być w woreczkach, tylko, tylko właśnie jest ładnie po, po, pozapinane w pojemniki. Drugą firmą jest Insert Me, tak jak wspomniałem, Foxy Kosa. I on znowu tutaj udostępnił nam rozwiązania druku trzy D. Czyli tutaj mamy już dużo większą różnorodność, jeśli chodzi o możliwości, no bo wiadomo, nie jest ograniczeniem forma, właściwie ograniczeniem jest tylko wyobraźnia. Więc zarówno tu i tutaj wyobraźnia to jest, to jest coś niesamowitego, jeśli chodzi o kreatywność tych, tych osób, żeby tak ładnie to wszystko spiąć. Ale tutaj mamy rozwiązanie tego typu. Czyli e, Plastikowe tacki, też różnej wysokości, w zależności od tego, ile torów jest potrzebnych do, do zmieszczenia, to tak, taka wysokość. I on tutaj ma raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, też dwadzieścia, dwadzieścia tacek, ale już na mniejszej przestrzeni. Czyli gdzieś tam troszkę mniej na, na stole zajmuje miejsca. I też możecie zauważyć, jak ciekawie wyglądają prace nad tymi pomysłami, bo w czterdziestce szóstce na przykład mam wersję taką jedną z pierwszych jeszcze i to pojawił się zarzut tutaj na, na, na konwencie, że tory wyciągało się troszkę zbyt ciasno. No i rzeczywiście tutaj, o, tutaj to właśnie, no nie, troszkę czuć, że, że, że jest ten opór. I, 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 e, i to oczywiście mogło przeszkadzać, ale tutaj w, w czterdziestce ósemce już, zresztą w czterdziestce szóstce już też jest poprawiony z tego, co, co się orientuję. Jest dodane troszkę więcej luzu, więc, więc nie ma tutaj problemu już z wyciąganiem. No, minus jest taki, że nie ma naklejek, znaczy, aczkolwiek można sobie tutaj zafundować, niestety. No jest to rozwiązanie dodatkowo płatne, bo w Race, w Race on Board Cube for Me tak, taki zestaw naklejek kosztuje tam chyba coś około dwóch, trzech dolarów, jakoś tak, więc, więc no kwestia, kwestia czy, czy wybieramy wersję ekonomiczną, czy, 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 czy bardziej na wypasie. No i otrzymujemy, jeśli chodzi o, o Insert Me, tego typu rozwiązanie. O, jednemu udało się nawiać, ale to jest moja wina, bo nie domknąłem. E, ogólnie, e, jeśli chodzi o wybór rozwiązania, to tak naprawdę oba są tak samo wygodne. No tu jest e, chyba te zamknięcie troszkę lepsze, bo w tackach tacki zazwyczaj się tak dobrze nie spasowują, wiadomo, jak, jak druk trzy D, ale to, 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 są, to są szczegóły tak naprawdę. To co, to, co sobie wybierzecie, to już jest kwestia indywidualna. No ja tutaj akurat w sześćdziesiątce dwójce mam Cube for Me, tutaj czterdzieści sześć i czterdzieści osiem mam właśnie Insert Me. Genialne, proste rozwiązania i też tutaj tacki pod rozmiar G M T kafli, czyli tych większych, są oczywiście dopasowane pod te takie, tak jak ja to mówię, garażowe kafelki, to jest, to jest mniejszy rozstaw. No wiadomo, druk trzy D daje dużo większe możliwości, jeśli chodzi o dopasowanie do, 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 do potrzeb klienta insertu.
I tak na przykład mm, do Horses Carriage, zastanawiam się właśnie nad zakupem insertu. Do Horses Carriage wybrałem e, Insert Me z tego względu, że jest bardziej modułowy i można e, więcej rzeczy tak jakby rozmieścić na, na, na stole. Bardzo nie lubię insertów, które po prostu zalegają w pudełku i później e, wyciągamy na stół całościowo, tylko właśnie lubię inserty, które mają e, też praktyczne zastosowanie podczas rozgrywki. No i to jest super po prostu rozwiązanie. Kafle technologii. Więc e, pomysły są genialne. No tutaj każdy gracz ma swój, swój kolor, swój zestawik, kartę żetonów. E, zastanawiam się nad zakupem na przykład do Sekigahary insertu. To już właśnie widziałem, że ma mm, Cube for Me znowu. Właśnie też e, fajnie opracowany zestaw. Więc e, to jest super, że w końcu e, mamy, mamy inserty, że, że możemy sobie to spokojnie popakować, bo wyciąganie, wyciąganie z woreczków po, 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 ponazywanych po prostu torami, albo, albo do niedawna jeszcze starsi gracze pamiętają tacki na, na, na biżuterię. No nie jest to rozwiązaniem idealnym, więc, więc wprowadzenie na, na rynek czy to właśnie poliprenowych tacek, czy, czy, czy druku trzy D to jest, to jest dla mnie super ułatwienie i przyspieszenie, bo i tak rozgrywka trwa długo, a, a jeszcze układanie tego wszystkiego, rozkładanie to, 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 to tylko frustruje. No i ostatnią rzeczą, o której tutaj chciałbym powiedzieć, to jest jedna, jeden kolejny bonus, znaczy bonus, kolejny taki element naszego hobby osiemnastkowego, no to, to, to są te właśnie druki print and play. Tutaj właśnie mam przykład osiemnaście siedemdziesiąt jeden, który zrobił mi Ksenir, serdecznie go pozdrawiam. Mam już od niego dwie gry, każdą sygnuję piękną katastrofą kolejową. Tu akurat osiemnaście siedemdziesiąt jeden Old Prince. No i tak, no dużo osób powie, że, że e, nigdy nie, nie siądzie do, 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 do gry, która jest po prostu zrobiona o tako w garażu chałupniczo. No i oczywiście to, to, to rozumiem, bo, bo różnie mamy poczucie estetyki i tak dalej. Ale powiem wam jedną rzecz, jeśli e, poznacie te gry i się w nich zakochacie, to czy to będzie gruba mapa od G M T, swoją drogą, piękne są te wydania, czy po prostu taki e, laminowany E, laminowana, ta, ta, czy taka laminowana mapa, to gwarantuję Wam, że, że po, po, po dziesięciu minutach gry nie będzie Was to zupełnie interesowało. Te gry tak niesamowicie w, wchłaniają, tak bardzo koncentrują naszą uwagę, że najważniejsze jest to, żeby były przejrzyste i czytelne. Dla mnie jest to e, pięknie czysty design i to, że jest na laminacie, nie na grubej kartonowej planszy, absolutnie mi nie przeszkadza. Chociaż tak jak widzieliście może z Facebooka wrzucałem zdjęcia Old Prince'a zrobionego w drewnie, więc można też i tak przyszaleć. Ale tam na przykład już miałem problem z czytelnością, bo jednak przyzwyczajony jestem do, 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 do innej stylistyki. Dodatkowo grałem w tę, w tę grę pierwszy raz, więc, więc czytelność już była tam dla mnie gorsza, no, ale to też do wszystko do przyzwyczajenia się. Więc print and play, temat print and play jak najbardziej, kurczę, polecam, bo takie gry jak osiemnaście siedemdziesiąt jeden są niedostępne. No i nie zapowiada się, żeby w najbliższym czasie były gdzieś na Kickstarterze, czy, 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 czy no w Ala Board Games na pewno nie będzie, więc jeśli nie chcecie czekać, nie chcecie się ograniczać tylko do tych gier, które powiedzmy G M T czy A A A wypuszcza, to naprawdę mm, wykonanie tych print and playów jest dla mnie super. No, to, że kafelki są cieńsze, no to panowie i panie też oczywiście się udają, to one i tak <laughs> leżą na, na mapie, więc nie odczuwamy takiej żadnej różnicy, czy to jest gruby, czy, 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 czy zwykły kafel, a, a możliwość po prostu zagrania w, w tytuł, który jest niedostępny, to, to jest, to jest jeden plus, a drugi. Dla mnie każdy z tych, każde, każdy z, każde z tych pudełek zrobione właśnie na, na zamówienie ręczne, to jest coś takiego, co w dzisiejszych czasach jest niepowtarzalne. Taki handmade po prostu, mimo że nie jest to e, piękne, grube, e, błyszczące, to jednak wiem, że jest to e, jedyny w swoim rodzaju egzemplarz po prostu ręcznie zrobiony od początku do końca i to jest dla mnie podwójna wartość e, kolekcjonerska, więc, więc e, nie bałbym się tutaj tego typu rozwiązań. Zachęcam do, do, do e, zdobywania też takich e, egzemplarzy. E, tutaj, tak jak widzicie, właśnie jest styl, który chyba J C L zapoczątkował właśnie. No to jest jedna, to jest e, Smutne, bo nie ma ciuchci na, na, na tych właśnie żetonach. Zawsze lubiłem sobie na te ciuchcie popatrzeć. A nie, to jest akurat kolejność, przepraszam. Tu są kolejność graczy, tu są ciuchcie, tylko mamy dwa H i tak dalej. Ten rysunek ciuchci zawsze był przyjemny, ale bardzo mi się to rozwiązanie też podoba, bo jest stosowane w kilku grach, już widziałem, i to pozwala na szybsze wejście też w tytuł, kiedy, kiedy już jesteśmy zapoznani z designem, z estetyką, wiemy, o co chodzi, nie zastanawiamy się. Niektóre wydania idą właśnie w drugą stronę, taką barokową wręcz, no to chyba sześćdziesiąt siedem wyszło w takim właśnie bardzo ozdobnym stylu i ta hipsterska, nie bójmy się tego słowa, stylistyka jednak bardziej mi się podoba niż, niż właśnie na siłę upiększane gry, które nie muszą być piękne, one mają być czytelne, więc o tym pamiętajcie. No i co? No i polecam oba sklepy, zarówno Cube for Me, jak i, jak i Insert Me. Insert Me weszło też, no, też warto powiedzieć, w Paxy, co w zasadzie chyba poza Etsy nie widziałem nigdzie, żeby ktoś w ogóle robił do, do paxów, czy splotterów, czy biosów inserty, więc to jest taki dla mnie przykład geekowskiego sklepu właśnie mm, z dostępnymi cenami, bo, bo, bo te, te, te ceny na Etsy to, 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 to nieraz dochodziły tam trzysta czterysta za insert, więc tutaj, tutaj mamy normalne e, ceny. No wiadomo, no, często za, za taki insert ponad stówę trzeba zapłacić, ale no, e, jeśli ma to rzeczywiście sens i ma przyspieszyć rozgrywkę, to, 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 to warto e, się, się zastanowić. Ja polecam serdecznie, będę na pewno korzystał i, i do usłyszenia, do zobaczenia. Dzięki serdecznie, hej hej.